Widzimy dzisiaj tutaj trzy ciągniki stworzone tak naprawdę do podobnych zastosowań, jednakże różniące się od siebie dość znacznie. Co to za ciągniki?
Tak, witam. Jesteśmy na pokazach sadowniczych marki New Holland w okolicach właśnie Białej Rawskiej. Prezentowane modele e, są dedykowane, w, powiedzmy w tym przypadku, e, do, do prac sadowniczych. Tak? Mamy od najmniejszego mocowo ciągnika, e, tutaj przede mną jest model Boomer pięćdziesiąt pięć, e, pięćdziesiąt siedem koni. E, Warto właśnie to, co, to co ważne, ciągnik już posiada na, najnowsze normy, spełnia najnowszą normę emisji spalin Stage pięć. Silnik e, posiada moc właśnie pięćdziesiąt siedem koni. E, mamy oryginalną kabinę z klimatyzacją oczywiście. Takim elementem, który warto pokazać i tutaj możemy zobaczyć, jest chociażby skręt tych przednich kół, tak? I jak, jak możemy zobaczyć, jak, jak ten ciągnik jest skrętny. Tak naprawdę jak tutaj jeździliśmy, to z jednego rządka w drugi bez problemu mogliśmy, mogliśmy wjechać. To wyposażenie ciągnika, obciążniki z tyłu, haki na, na tuzie, kabina, klimatyzacja jest wyposażeniem standardowym i, i tak naprawdę najczęściej sprzedawaną opcją, tak, jaką, jaką tutaj klienci wybierają. Kolejnym ciągnikiem, idąc, idąc dalej, jest T trzy siedemdziesiąt F, również nowość, również silnik już z normą Stage pięć. Ciągnik, jak widzimy, typowo już sadowniczy, tak, gdzie w tej, w tej przypadku w wersji R O P S. Szerokość robocza to jest ciągnika około metr trzydzieści. Tutaj mamy również przednie obciążniki, napęd oczywiście na cztery koła. Ciągnik posiada przekładnię mechaniczną z biegami pełzającymi, to jest dwadzieścia do przodu, dwadzieścia do tyłu. Prędkość minimalna to około jeden kilometr na godzinę, więc też idealna maszyna do takich prac właśnie w międzyrzędziach czy w sadach. Bardzo, bardzo dobrze się sprawuje. Też właśnie tegoroczna nowość, tak naprawdę dopiero to są pierwsze sztuki, które prezentujemy w tym roku. Już troszeczkę w nowy design maski, właśnie ta zmiana silnika. Silnik dodam jeszcze, że trzycylindrowy, moc tutaj sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Ciągnik oczywiście posiada rewers, jazda do przodu, jazda do tyłu. Mamy liftomatic na tylnym tuzie, też tutaj możemy, mamy sterowanie tak podnośnikiem. Jest oczywiście mechaniczne, ale, ale mamy opcję liftomatic, że ciągnik może tylny tuz czy maszyna opuścić się, czy bez, bez problemu szybciutko. Trzy pary wyjść hydraulicznych, więc również bardziej zaawansowane maszyny typu jakiś opryskiwacz z rozbudowaną hydrauliką również jesteśmy w stanie tutaj podłączyć.
No, maszyna też bardzo wygodna, wydajna.
Z tego co zauważyłem, też tutaj są jakieś elementy ułatwiające faktycznie obsługę, chociażby pamięć obrotów.
Tak, tak, ciągnik posiada właśnie, jeżeli chodzi o obroty, też pamięć, możemy sobie to wyregulować. Właśnie ten, ta funkcja Liftomatic, czyli podnoszenie, opuszczanie szybkie tylnego tuza, to, to już mamy. Elektrohydrauliczne załączanie przedniego napędu, to też jest z klawisza, już nawet w tego typu maszynie już jest to standardem, czy, czy blokada też również elektrohydrauliczna.
No i przechodzimy, no, do, można powiedzieć, do perełki dzisiejszego pokazu w, w takim sensie, że do ciągnika najlepiej wyposażonego, no to jest faktycznie ekstra klasa, chociażby biorąc pod uwagę tą amortyzowaną przednią oś.
Tak. Tak, ciągnik już T cztery osiemdziesiąt N z takiej topowej serii T cztery F N V, czyli dedykowanych ciągników specjalistycznych właśnie do upraw w międzyrzędziach, do sadów, do winnic. No, wszystkie rozwiązania, co najlepsze w New Holland, mamy właśnie zastosowane w tym ciągniku. Nowością jest amortyzowana przednia oś, tak naprawdę oś Terra Glide zaadaptowana, czy podobnie z większych ciągników, podobne rozwiązania na jednym siłowniku, bardzo dobrze się to sprawdza. Więc ciągnik ma cztery poziomy regulacji, tutaj poziom wysokości, możemy sobie zablokować tą oś, jeżeli, jeżeli tego nie potrzebujemy. Generalnie to rozwiązanie raz, że poprawia nam komfort pracy, a dwa, gdzieś na terenach górzystych czy na nierównym takim terenie bardzo wpływa na bezpieczeństwo jazdy, bo ciągnik wtedy lepiej kopiuje ten teren, te nierówności, idealnie to, ta, ta oś nam wyłapuje te wszystkie nierówności. Tak naprawdę wersję, którą widzimy, którą prezentujemy, w zasadzie wszystko, co może mogło być wybrane w konfiguratorze, zostało tutaj za, zastosowane, bo mamy i przedni tuz, i przedni W O M, i jeżeli chodzi o hydraulikę, to też rozdzielacze elektrohydrauliczne, zarówno boczne, tutaj na listwie możemy podpiąć jakieś aplikacje, czy na przód, tak samo jak i z tyłu, elektrozawory. Kabina też warto dodać, że już jest już też tą kabiną Blue Cap cztery, czyli z tym podwójnym systemem filtracji, gdzie tylko przypomnę, że mamy standardowe oczyszczanie powietrza poprzez filtr pyłkowy, kiedy powiedzmy robimy sobie przejazdy drogą taką gdzieś z gospodarstwa do, na pole i kiedy zaczynamy pracę z jakimiś aplikacjami, które no, czy opryskiwacz właśnie z jakimiś środkami chemicznymi. Jest system oczyszczania właśnie tej drugiej kategorii z filtrem węglowym, gdzie wtedy pyłkowy zamykamy, w kabinie tworzy się nadciśnienie, tak żeby nie dostawało się nic z zewnątrz i y, cały system oczyszczania jest tylko poprzez ten filtr węglowy, który wyłapuje wszystkie te substancje chemiczne, więc mamy, mamy w środku, no generalnie wpływa to oczywiście na zdrowie, na bezpieczeństwo operatora. Co więcej, ciągnik też już z przekładnią tutaj z rewersem elektrohydraulicznym, czyli mamy lekką manetkę do zmiany kierunku jazdy. Jest również, biegi są również pod obciążeniem, dwadzieścia, w tym przypadku trzydzieści dwa na szesnaście. Także w zasadzie tylny podnośnik też już jest elektrycznie sterowany, czyli mamy pokrętło E H R, bardzo wygodna funkcja. Także no, jeżeli ktoś szuka takiego rozwiązania no, wymagającego klienta, no to jak najbardziej to ta, ten, ten model jest dedykowany.
No więc może właśnie ten temat rozwiniemy, bo widzimy tu tak naprawdę trzy ciągniki. W jakich warunkach warto postawić na Boomera, w jakich na model T trzy, a w jakich na T cztery?
Więc tak, Boomer jest na tyle uniwersalnym ciągnikiem, że zarówno sprawdzi się w pracach takich, tak jak tutaj mamy sadowniczych, czy w warzywnictwie, bo z uwagi na gabaryty, na szerokość, ale również jako ciągnik pomocniczy na przykład w gospodarstwie typowym rolnym. Tak, na jakimś tam niewielkim areale jako pomocnicza maszyna, to też robiliśmy pokazy właśnie niedawno z przetrząsaczem, z zgrabiarką, też doskonale sobie radził ten ciągnik. Więc jest to albo ciągnik powiedzmy do mniejszego gospodarstwa, takie około piętnaście hektarów, albo jako ciągnik pomocniczy w większym gospodarstwie i to czy zarówno w sadowniczym, czy, czy w typowo rolnym, jak najbardziej. Z kolei T trzy F jest typowym ciągnikiem specjalistycznym, tak? Jest z uwagi na gabaryty wąski, wszędzie wjedzie właśnie tutaj, więc typowo dedykowany do prac w sadzie, w ogrodach, gdzieś tam czy w winnicach, czy, czy przy warzywach. No jest też ciągnikiem mechanicznym, tak, więc to wpływa, jeżeli ktoś, są klienci, którzy też preferują rozwiązania mechaniczne, takie typowa przekładnia mechaniczna, jeżeli chodzi o biegi, czy, czy sterowanie hydrauliką właśnie tutaj z dźwigni. Tutaj mamy wszystko w tym ciągniku w T trzy F. To też oczywiście wpływa na atrakcyjność cenową, tak, gdzie mamy tą cenę no, dosyć atrakcyjną. No i dla wymagających klientów z kolei, dla takich profesjonalnych gospodarstw, czy, czy, czy no, tak jak tutaj właśnie mamy sady, więc e, duże obszary, tak, więc ciągnik, jeżeli chcielibyśmy go wykorzystać, jego pełne możliwości i mamy ten potencjał w areale, no to ty, tego typu maszyna. No, klient właśnie, który użyczył nam, pozwolił nam tutaj wjechać, właśnie użytkuje tego typu ciągnik, wyposażony już w, we wszystkie te nowości, tak żeby było wygodnie, bezpiecznie, tak i, i zdrowo powiedzmy.
Czy możemy powiedzieć coś o cenach tych ciągników?
No tak, jak najbardziej. Już zaczynając najtańszym ciągnikiem będzie Boomer. W tej chwili pięćdziesiątka, taka naj, najczęściej sprzedawana, wybierana przez klientów, czyli pięćdziesiąt dwa konie mocy. Yy, mamy promocję w takim właśnie, w takiej opcji, jak tutaj widzieliśmy, z kabiną, z klimatyzacją, z dwuletnią gwarancją fabryczną. Jest już w cenie sto dwa tysiące osiemset złotych netto. Tak, yy, już zaczynamy z obciążnikami. Następnie mamy serię T trzy F. I, i tutaj y, będzie troszeczkę drożej, powyżej stu, około stu dwudziestu tysięcy, to, to już zależy właśnie jeszcze od wyposażenia, y, co byśmy tam w tym ciągniku chcieli. No i najdroższa seria T cztery N, tutaj tak naprawdę ceny są pomiędzy sto sześćdziesiąt a, a dwieście pięćdziesiąt, tak? Tak możemy to gdzieś tam taki rozstrzał, z uwagi na to dodatkowe wyposażenie. I ten model, no to już z pewnością tutaj y, bliżej dwustu tysięcy, tak, czy ponad nawet.